Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mini Basketball. W dzisiejszym odcinku w końcu osiągniemy piąty poziom i zagramy sobie pierwszy tournament. Zapraszam do oglądania. Codzienne rzuty, miejmy nadzieję, że uda się trafić 3 razy, a może nawet 4. Ale dobrze będzie chociaż jak raz trafię. <laughs> Dobra, jeden raz na szczęście jest. Bardzo ładnie. Drugi raz musi być trafiony. Jest, mamy to. Może będzie rekordzik. Jak na razie mój rekord to jest 3 trafienia. Jest kolejne i jeszcze jeden i mamy rekord. <laughs> Jak jeszcze zawisnął na tym koszu, szalony. Dobra. Czwarty raz. Nie, kurczę, ale było blisko. Może jeszcze się uda ostatni raz. Bardzo blisko było, ale niestety, niestety. I tak jest ok, 3 trafienia. 5 gemów wygrane. Ok, codzienne pierdoły, tutaj sobie damy daily deals, 215 pieniążków. W teamie możemy sobie ulepszyć Walta za 150, będzie trochę lepszy. I uwaga, uwaga, mamy w końcu piąty poziom. Zobaczmy, co my tam dostali ciekawego. 5 gemów, pieniążki, nowa formacja. Zmienimy sobie, czemu nie. Tournament, o właśnie, to dzisiaj gramy tournament. Win streak, nie wiem, co to jest. Także nowości. Mamy jakąś niebieską jeszcze paczkę tutaj, sobie przeklikamy. Ulepszenie jakieś. Okej, od razu tutaj sobie zmienimy, myślę, formację, chociaż w sumie mamy mniej trochę punktów, jak zmienię tą formację, to może na razie nie. No i uwaga, w dzisiejszym odcinku pierwszy tournament, zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Rocky Cup, no to jedziemy, jakieś ulepszenia do wygrania, kosztuje to 500 wejście, bardzo ładna statuetka, próbujemy, play. No i pierwszy zawodnik, niestety tutaj niezalogowany, 110 punktów. I miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać ten tournament. 110 punktów, no jeden punkcik tylko więcej niż ja, także szanse dosyć wyrównane. No i zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy. Niestety drużyna przeciwna przejęła piłkę, ale tutaj się za dużo dzieje na tym boisku, naprawdę. I już trafili Batistę z przeciwnej drużyny, no niestety. Muszę się tutaj rozkręcić, miejmy nadzieję, że się uda wygrać ten tournament. I zrzut z daleka może, co? A nie mówiłem? Jamal, proszę państwa, piękny rzut, piękny kosz. No i 3-2 jak na razie, ale będzie ciężko z tą drużyną, coś czuję. Odbierać piłkę, o dobrze, bardzo dobrze i rzut z daleka. Nie udało się, jeszcze powtóreczka, jest, mamy to, Will, bardzo dobrze. Kolejny kosz, jak na razie dobrze się ten tournament zapowiada, tylko musimy dobrze tutaj szybko piłkę odbierać. Odbieraj, odbieraj. No kurczę, o nie. Co oni robią? Proszę odbierać tę piłkę, no było blisko. Mogli to trafić, podaj tam. Źle. Źle niestety. Tutaj zawodnicy z drużyny przeciwnej są wszędzie, można powiedzieć. Kurczę, dobra, jestem przy piłce.
Akcja przez całe boisko <laughs> samotna. No i mamy to. Fred, proszę państwa, rzucił nam. Także zdobywamy 8 punktów. A drużyna przeciwna cały czas 2. Niech już tak zostanie do końca najlepiej. Niech już nic nie rzucą. Coś tutaj straszne zamieszanie pod koszem. O! To było dobre. Dobra, podaj gdzieś tam, nie możemy cały czas samotnych akcji robić. No i mamy to! Walt Disney, bardzo ładnie. 10 do 2. Zaraz będzie koniec pierwszej połowy. Oby już nic tutaj nie dali radę zrobić. O, jeszcze będzie rzut z daleka może. Oj nie, to już aż za daleko było. O, jeszcze powtóreczka. <laughs> Jest, mamy to i to równo z dzwonkiem, gwizdkiem czy tym sygnałem kończącym pierwszą połowę udało się trafić. <laughs> Bardzo dobra pierwsza połowa. Oby tak zostało, oby tak było cały czas. No i lecimy dalej. Uwaga, zaczynamy i udało mi się odebrać tą piłkę. A, zróbmy sobie może rzut taki z daleka. Udało się, Jamal. Nie wiem, widzowie, ile będzie odcinków z tej gry, no bo ona nie jest jakaś super interesująca. Myślę, że na początku, tak jak mówiłem, to 10 odcinków sobie zrobimy. No i zobaczymy, co potem będzie dalej. I mamy piłkę, Jamal przy piłce. Czy będzie to kogoś podawał? Nie. Rzut. Niestety nie trafiony, ale jeszcze powtóreczka i mamy to. Hejko, no to jego pierwszy rzut dzisiaj chyba trafiony. Bardzo ładnie. Jest ogromna przewaga, 17 do 2. Nie wiem, czy ja jestem aż taki dobry w tą <laughs> grę, czy oni są aż tacy słabi, bo to jest dobre pytanie. No odbierać tą piłkę, czy im się uda trafić? Nie! Nie udało mu się, czekaj, nie, udało mu się, sorry, to wyglądało, jakby się nie udało trafić. Co to miało znaczyć? No dziwne, dziwne, gratulacje, ale i tak przegracie, panowie i panie. Chociaż pań tam to raczej nie ma w drużynie. O, patrzcie, jak przyjęli piłkę. Łobuzy jedne. <laughs> No, a ja nie potrafię jeszcze odebrać, stop! Stop! Odbierzcie, dobrze, jest, jestem przy piłce. No i czyżby Jamal znowu trafi? Tak jest, Jamal tutaj chyba najwięcej trafień dzisiaj ma. Bardzo ładnie, bardzo dobry zawodnik. Dobrze, żeby się jakieś ulepszenia Jamala trafiły. O, i znowu w piłce Fred. Czy udało się trafić? Jest, udało się, kurczę, ale nokautujemy tą drużynę w pierwszym meczu. Bardzo ładnie to wygląda. Fred, odbieraj, naprawdę tutaj akcja za akcją się toczy. Oj, teraz. Kurczę, znowu jestem przy piłce.
Will. Jamal. I Jamal znowu będzie trafny rzut. No tak. Proszę państwa, 24-4, 3 minutki do końca. A te minuty są dosyć przyspieszone. Czy uda się jeszcze coś rzucić w tym czasie? Miejmy nadzieję jeszcze większą przewagę. Aj, gdyby nie ten faul, może by się udało, a tak to już chyba nie zdążymy. Chociaż dawać tą piłkę, dawać piłkę szybko, bo jeszcze chcę rzucić coś. No i tak to wygląda, 24-4, piękna, ogromna przewaga. O to chodzi. No i zdobywamy punkty, coś tam odblokowaliśmy, paczkę mamy fioletową, to mi się podoba. Do ulepszenia Robert. No i kolejny zawodnik, Anna, ile ma punktów? 106, nie najgorzej. Mam nadzieję, że wygram. No i po tym tournamencie mam nadzieję, że zrobimy sobie jakoś więcej ulepszeń, ale ma zawodników, kurczę, jakie ma stroje, to mi się już nie podoba, niby mało punktów. Ale drużyna czy będzie dobra, tego nie wiem, zaraz się okaże. I historia lubi się powtarzać. Hejko. I rzut z daleka, no kurczę, było bardzo blisko. Nie wiem dlaczego nie trafił, przecież na sam środek w sumie wycelowałem. Może za daleko był, no nieważne, odbierać piłkę, odbierać piłkę. Muszę tutaj się lepiej nauczyć tę piłkę odbierać. A nie! Dobra, Jamal przy piłce, czy może rzut z daleka jakiś? Dobra, dawaj Jamal, nie ma czasu. Jeszcze zróbcie dobitkę jakąś, dorzutkę, jak to się mówi, nie wiem. Możecie napisać w komentarzach, jak to się mówi, bo nie mam pojęcia. Nie znam tych profesjonalnych koszykarskich zwrotów i nie! Usilli z drużyny przeciwnej. Niestety trafił do naszego kosza, ale jeszcze nic nie przesądzone. Jeszcze wszystko możemy wygrać. No i piękna tutaj akcja, piękny rzut i patrzcie jak szybko, chyba się moja drużyna wkurzyła. Will od razu tutaj rzucił. I mamy 2-2. Oby tutaj nie popełniać zbyt dużo błędów. No nie, patrzcie, nie mogę im też piłki odebrać, ale na szczęście nie trafili. No i Hejko. Hejko już biegnie, gdzieś będzie podawał czy nie? No chyba będzie musiał, bo tutaj <laughs> go goni. Ej, nie! Jak go gonił skurczybyk tej drużyny przeciwnej. Ale Hejko wkurzony. Kurczę, co oni robią? Powiem wam tak, Dom trafił. To jest całkiem dobra drużyna. Pomimo tej ilości punktów, widocznie widzicie. Ilość punktów to nie wszystko. Czy uda nam się znowu trafić? I tak jest! Szybka kontra. Jamal 4-4. Wyrównany mecz jak na razie. <clears throat> Sorry. Wyrównany mecz. Nie ukrywam, że wolałbym mieć jakąś przewagę większą, żeby tutaj być pewniejszy zwycięstwa. Nie! Stop, zatrzymajcie go! Kurczę, znowu dom. Bardzo dobra drużyna. No nie wiem, chciałbym to wygrać, ten pierwszy tournament. Fajna ta statuetka jest. No i mamy koniec pierwszej połowy i tutaj drużyna przeciwna wygrywa. Anna z levelem 5.
Dobra, czy uda nam się odebrać tą piłkę? Nie udało się, kurczę. Bardzo trudny ten mecz jest. Nie podoba mi się to. Fred, odbieraj to. O, Fred tutaj odebrał piłkę na szczęście. I może... Nie! Jak oni to odbierają dobrze. No i proszę państwa, to nie było fajne. Mogli trafić. Mogli to trafić, na szczęście im się nie udało. Dobra, już wiem, że robię za dużo samotnych akcji. Chciał to trafić, ale mu nie wyszło. Podanie do Jamala tam dawaj. No i Jamal będzie próbował trafić. Ajajaj, nie wyszło, ale jeszcze będzie jedna próba. Mamy to, Will. <clears throat> Bardzo dobry, bardzo dobry zawodnik. Dużo trafień ma. Kurczę, ale naprawdę drużyna dobra. No i proszę państwa, Fred przy piłce i czy się uda? Jest, mamy to! Fred za 3, pięknie. Czyli 9 do 6. Zdobywamy trochę tej przewagi, jeszcze więcej by się przydało tej przewagi, bo potrzebujemy jej do wygrania meczu, jakby tutaj nie patrzeć. A i teraz nie ukrywam, ja to zepsułem. Batistę, drużyna przeciwna, kurczę, jeden punkcik prowadzenia, panowie. Wygrajcie to, musicie to wygrać. Jamal, on lubi sobie trafić, ajajaj! Jak było blisko Hejko i jest, mamy to! Mamy to 11 do 8, 6,5 minuty do końca meczu. Panowie, nie wiem, nie obchodzi mnie to, grajcie na czas, byle co. O, jest, Fred przy piłce, rzucaj! Kurczę, nie trafił tego, dlaczego taka łatwa sytuacja była? No niestety, no niestety, musimy dalej tutaj się starać to wygrać. Odbierać piłkę, odbierać piłkę, nie! Dobrze. No i szybka kontra, rzut z daleka, bo za dużo zawodników. I mamy to, Hejko, 14 do 8 i 32 sekundy do końca. Ale to takie przyspieszone 32 sekundy, więc już za chwilę będzie gwizdek. Mamy to, mamy to, kolejny mecz wygrany. Fajnie, jeszcze jeden został i może zdobędziemy tą statuetkę. Także bardzo ładnie, no niestety Anna, nie udało się, paczka do nas trafia, Daniel do ulepszenia. No i proszę państwa, czekamy na finał. Będę grał z jakimś Francesco, zaraz zobaczymy, ile ma punktów. Czy uda się zdobyć tą statuetkę? Czekamy na Francesca, 109 punktów, także tyle co ja, będzie wyrównany pojedynek. Dobra, lecimy bez przedłużania, nie chcę nawet tego oglądać, jestem zdeterminowany, jestem zmotywowany do zwycięstwa w tym finale. O kurczę, no... <laughs> Już trafili. To było bardzo, bardzo szybkie. No ale tak w każdym meczu praktycznie było. Także to nic nie znaczy. No i Jamal, mamy to! I mi się wydaje, że ten Jamal to Ma jedną z większych ilości koszy tutaj trafionych naszych zawodników. Odbierać piłkę. Kurczę! Jaki afro ma <laughs> Alberto. Ja też chcę takiego zawodnika. Nie no, ale ta drużyna już jest naprawdę, to widać, że to jest dobra drużyna po ich grze. No i czy uda nam się trafić? Jest, mamy to, Hejko. Ale to nic nie znaczy, jest 4-4, musimy się naprawdę tutaj starać z tą drużyną. O, tylko nie do tego Afromena. O, Jamal, rzut z daleka może jakiś? Jest, mamy to, Jamal, piękne trafienie. 7-4. Oby jak najwięcej takich trafień. To uda się to wszystko powygrywać. Dawaj, odbieraj mu piłkę, mamy to, coraz jestem lepszy w odbieraniu piłki. No i proszę państwa, czyste tutaj pole. Will, piękny meczyk się zapowiada. 9-4, pomimo tej mocnej drużyny, ale naprawdę ten zawodnik z Afro się tutaj wyróżnia. W ogóle ma jakichś takich, nie wiem, mi się wydaje, że są jacyś dobrzy zawodnicy, rzadko spotykani, ale widzicie, i tak da się im trafić coś. No niestety Fusilli, nie chcę na to patrzeć. 9-6, 3 punkty przewagi. Podawać mi tutaj. O, Jamal, dawaj Jamal, traf to. Jest, mamy to. 11-6. No już troszkę emocji jest w tym meczu. To jest gra już o wysoką stawkę, chociaż przynajmniej jeżeli chodzi tutaj o ten początek. No i nie, nie trafcie to. Alberto niestety. Naprawdę bardzo dynamiczny, szybki ten mecz. Do Jamala. Dobrze Jamal i trafiaj to. Kurczę, jak mogłeś tego nie trafić? No i Hejko tam nie zdążył dobiec. A to była naprawdę dobra okazja do trafienia. Lecz się nie udało. Bardzo się starałeś, lecz z gry wleciałeś i to jest świetna okazja na rzut z dystansu. Aj, że się tego nie udało trafić. Czemu nikt do tej piłki nie biegnie? Co oni wyprawiają? Aj, no i Hejko tutaj zbyt agresywnie wszedł i faul. <clears throat> Miałem nadzieję, że to nam jakoś specjalnie nie zaszkodzi. Ajajajajaj, Alberto wyrównuje. I to w ostatnich sekundach praktycznie. No niedobrze, dobra. Oj, szykuje się ciężka druga połowa, szykują się duże emocje. Odbierać proszę piłkę, mamy to, Hejko. Podanie do Freda, no i Fred będzie rzut. Jak mógł tego nie trafić, Hejko? Proszę, traf to. No przynajmniej Hejko uratował tutaj honor, bo naprawdę Fred się nie popisał. Wywalę go z drużyny, jak tak dalej będzie. Fred, chociaż on nawet tą piłkę dobrze odbierał, z tego co widziałem, no odbierzcie tą piłkę. Ale widzicie, ja tam nawet nie widzę za bardzo, co się dzieje. Podanie. No i dobra, tutaj czyste pole i mamy to. Jest! Walt Disney. 15-11.
Nie mówię, że to jest niezła sytuacja, bo to się może zmienić szybko jak w kalejdoskopie. Dobra, jest piłeczka i może z daleka, z dystansu. Jest, mamy to! Walt bardzo ładnie, 18 do 11, 13 minut do końca. Duża szansa na wygrane, byleby tutaj nic nie dać sobie już trafić. A jeżeli już to niewiele, stop! Zatrzymajcie ich! Nie trafił, ale jeszcze będzie miał. Jest! Udało się, no i Jamal przy piłce rzut z daleka, z takiego aż dystansu. No jakby to trafił, to bym się naprawdę zdziwił. Takie rzuty rzadko wchodzą. Nie wiem, czy w ogóle mi wszedł taki kiedykolwiek. No nie, stop! Kurczę, Fusilli, o nie! Och, niedużo nas dzieli od zwycięstwa. Ale to nie znaczy, że też nie można tutaj jeszcze przegrać. No i dawaj, traf to, please. Nie, Hejko, uratuj sytuację. Jest, mamy to, Hejko wrzuca 20 punkt. Także bardzo duża szansa na wygranie, 5 minut do końca. No nie powinno się tutaj nic stać już, nie powinni zdążyć. Kurczę, Alberto. 4 punkty przewagi. No mam nadzieję, że nie zdążą tego już trafić. Może jeszcze my zdążymy. No Jamal, dawaj to, traf to. Jest, mamy to praktycznie zwycięstwo w kieszeni. 22 do 16. Mecz zbliża się do końca. Jeszcze może jakieś trafienie? Jeszcze trafienie, dawaj. Nie, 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 Alberto. <laughs> Jest, mamy to. Proszę państwa, to jest wiekopomna chwila. Wygrywamy pierwszy tournament w mini basketball. I to mi się podoba. Mamy tą wymarzoną statuetkę. Taka fajna piłka. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej będzie takich wspaniałych, wygranych meczy. Tutaj dla chętnych jeszcze statystyki możecie sobie zobaczyć. No i to mi się podoba, to mi się podoba. Paczki do otworzenia, bebop. <laughs> Także tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze sobie, co tam się stało w menu. Win streak to nie wiem w ogóle, co to jest. Może sobie spróbujemy zrobić to w kolejnym odcinku. W Brass League awans na 5. miejsce. A tak w ogóle to sobie klikniemy paczkę do odblokowania na kolejny odcinek. No i co, odbierzemy sobie tutaj misję, bo coś zrobiliśmy. O kurczę, 5 paczek, jakiś points pack. Także odbieramy to sobie. Paczka numer 1. Co my tu mamy? Dużo pewnie rzeczy, dużo ulepszeń. O, wheel do ulepszenia, bardzo dobrze. No i kolejna paczka, co my tu mamy? Ja myślałem, że to będzie 5 paczek w ogóle. O, jakie fajne spodenki, to ja je chcę. Myślałem, że to będzie 5 paczek, a to dwie po prostu. No patrzcie, tu piszę 3x points pack. W profilu mamy jeszcze 10 gemów do odbierania, także odbieramy sobie.
Elegancko. No i tak wygląda nasze trofeum, jeszcze zobaczcie sobie z bliska, bardzo ładne. Jest oczywiście ich trochę do odblokowania, mam nadzieję, że sobie je kiedyś zrobimy. No i chyba tutaj będę musiał dać connect to Facebook, żeby dostać 100 gemów i żeby też się nie straciły zapisy. Tutaj jeszcze mamy coś do odebrania, ale koszulka, no oczywiście, że ją sobie chcę, fajna, kurczę. Okej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W kolejnym odcinku oczywiście jakieś zmiany w drużynie, zmiany strojów, połączę może to z Facebookiem. No i sprawdzimy sobie, co to jest to winstreak. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.